Poluje, kolega jedzie do Stanów. Są
Breaking a sweat again. Another day's been laid to waste in my disgrace. Stuck in my head again. Feels like I'll never leave this place. There's no escape. I'm my own worst enemy. I give in. Sick of feeling. Is there nothing you can say? Take this all away. I'm suffocating. Tell me what the fuck is wrong with me? I don't know what to take. Thought I was focused, but I'm scared. I'm not prepared. I hyperventilate, looking for help somehow, somewhere.
Emocje były na trasie?
No, z emocji to tylko raz mnie postawiło delikatnie bokiem, ale udało się na szczęście to szybko opanować. Na razie staram się wyczuć samochód, jak on się zachowuje, jak hamuje, jest dla mnie całkowicie nowy na tą chwilę. Nigdy jeszcze nim nie jeździłem, to jest mój pierwszy nim start gdziekolwiek, więc staram się wyczuć samochód i jechać na razie bardzo delikatnie.
I'm suffocating. Tell me what the fuck is wrong
W klasie A do dwa tysiące.